They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after high.
Dawno, dawno temu
W krainie nie mieszczącej się w wyobraźni
zaczyna się opowieść o Ever After High.
liceum dla dzieci słynnych postaci z bajek. Uczniowie mają obowiązek iść w ślady swoich rodziców, po to, aby te klasyczne historie nigdy nie zostały zapomniane. Lecz jedna z uczennic, Raven Queen, córka złej królowej, nie chce kontynuować dziejów swej mrocznej matki.
Co w tym dziwnego? Kto chciałby być znienawidzony przez wszystkich?
W nogi! Czyste zło!
A jeśli zechcę wybrać moje własne zakończenie bajki?
Ten bunt nie został dobrze przyjęty przez Royalsów. Wśród nich jest Apple White, córka Śnieżki.
Ona musi to zrobić! Przecież jeśli mnie nie otruje, to nie padnę nieprzytomna i nie będę pocałowana przez księcia i nigdy nie zostanę królową i nigdy nie będziemy żyli długo i szczęśliwie!
I tak oto w szkole doszło do podziału. Z jednej strony royalsi, którym obiecano ich żyli długo i szczęśliwie, wśród nich najlepsza przyjaciółka Apple, Briar Beauty.
To córka śpiącej królewny. Jeśli będę musiała spać przez następnych sto lat, to muszę się teraz wyżaleć.
Ashlynn Ella, królewska córka Kopciuszka.
Nowe buty?
I Blondie Locks, córka Złotowłosej, która też jest royalsem. Mm, tak jakby.
Z drugiej strony są rebelsi, którzy uważają, że powinni sami decydować o swoim losie.
Jestem Cedarwood, no i przyrzekam iść za moim przeznaczeniem i być następnym Pinokiem. No, to znaczy nie następnym Pinokiem. <laughs>
Jest również Cerise Hood, córka Czerwonego Kapturka. Powiedzmy tylko tyle, że ukrywa pewien sekret.
Wielki, zły sekret. Madeleine Hatter, córka szalonego kapelusznika.
Hello, narratorzy! Czyż to nie jest kapelustyczny dzień?
Ona nas słyszy. W każdej bajce potrzebny jest piękny książę. W liceum Ever After High jest pełno pięknych książąt.
Cześć, Raven. Wyglądasz bosko, znaczy...
I oczywiście jest też chwila, co? Zostało tylko dziesięć sekund, jest jeszcze tyle do opowiedzenia.
Ashlyn i Hunter potajemnie się spotykają. Jest olbrzym imieniem Tiny, a dyrektor ma brata, którego zamknął w tajnej bibliotece w podziemiach szkoły.
No i macie, to jest właśnie historia Ever After High.
Koniec.
Jest zaledwie początkiem.